Cześć, dzień dobry, mamy piątek i niesamowicie się cieszę, że ten piątek już przyszedł. Nie wiem, czy pamiętacie te czasy, jak zawsze na piątek ja bardzo żałowałam, bo jeszcze tyle rzeczy było do zrobienia. Natomiast teraz cieszę się na każdy piątek, bo weekend jest u nas zazwyczaj spokojniejszy. Ja dzisiaj jestem sama z bliźniaczkami. Cześć, no to ty chcesz do nagrania, tak? Wczoraj byliśmy na urodzinach mojego przyjaciela, Bartka. Bartek jest księdzem, możecie go kojarzyć. Tam byłam na urodzinach, tak? Luna jest brudna, bo jadła właśnie chrupki z truskawkami. Ja się ogarnęłam, a dałam im chrupki, żeby... Tam ktoś będzie. Ty jesteś, tak? Ty i ja, tak? Tak? <laughs> No i właśnie byliśmy na tych urodzinach, wróciliśmy strasznie późno w nocy, właściwie wróciliśmy dzisiaj, a od rana Marcin musiał się już zebrać. Wow! I mówi wow na moją nową gumkę. Marcin od rana musiał się zebrać, pędził do Bydgoszczy na spotkanie. No a my będziemy czekać, aż wróci i na pewno musimy iść do Laurelli na odwiedziny właśnie, żeby odwiedzić zespół, zobaczyć, co tam słychać. Bo akurat dzisiaj nie ma ani niani, ani mojej mamy, więc nie mogę sobie pozwolić na to, żeby iść do pracy na cały dzień, ale ja zawsze sobie w nocy wszystko nadrabiam i też nie ukrywam, że ostatnio dużo pracy <laughs> przenoszę po prostu na nowo do domu, wieczorem. No, co my tam mamy, co? Nie, nie, nie chcesz buzi? Nie. Dobra, no to nic, chciałam wam po prostu powiedzieć, przywitać się z wami i powiedzieć papa <laughs> i powiedzieć wam, że postaram się dzisiaj wam nagrać nasz dzień, pokazać jak mija, pójdziemy na spacer do Laurelli, zatwierdzę jakieś kolejne nowe produkty, żeby nie wstrzymywać zespołu. A teraz chyba jeszcze zrobię dziewczynom dżemkę w domu, bo mam troszkę maili, na które muszę odpisać i wydaje mi się, że chyba najlepszym rozwiązaniem będzie zrobienie tego tutaj jeszcze w domu, a nie w Laurelli. A, ktoś chyba dzwoni do drzwi, bo pies zaczął szczekać. Hał, tak? Hał. Hał. One są takie boskie. Dobra, to dziękuję i będzie mi miło, jeśli obejrzycie mojego vloga. Wkręciłam się na nowo w nagrywanie. Miałam ostatnio taki miesiąc, gdzie ponad już miesiąc, ciężki bardzo, ale właśnie uznałam, że muszę sobie jakoś pomóc i poszukałam tej pomocy zewnętrznie. I właściwie obecnie staram się robić wszystko to, co robiłam wcześniej, żeby gdzieś mieć myśli w innym miejscu. No i pomyślałam, że takim fajnym powrotem będzie właśnie może moje vlogowanie. Dobra, idę otworzyć drzwi, bo ktoś tam na pewno czeka. Pa!
Dobra, rzeczy dla dziewczynek szykuję. Będę musiała je przebrać, bo się tak wybrudziły od rana. To są takie komplety, które kupiliśmy w Tajlandii na wakacjach. Są boskie, bo są w takim stylu kimona. Za rok nie będą już im pasować, więc absolutnie dzisiaj musimy je jeszcze ubrać, żeby korzystać z pięknej pogody, którą mamy w Poznaniu za oknem. Brawo! Jeszcze raz. Hop, hop. Wow. Ale wy jesteście agentki. Dobra, chodź się przebieramy. O, wszystko nam leci. Jak zwykle wszystko nam leci. Przebieramy się, tak? Okej. Super. Gdzie ty idziesz? Chodź ty też. Chodź ty też. Ej. Ej. <laughs> Co wy robicie? Ale chyba chcą tutaj znowu występować. No nie współpracują ze mną. Dziewczyny chciałam je ubrać już, ale niezbyt są chętne, więc przygotuję teraz szybko mleko i pójdą na drzemkę, bo mamy godzinę już 10, więc dziewczyny tak jak wstają piąta, piąta, szósta, <laughs> tak, to są takie godziny, więc ten czas teraz na drzemkę będzie idealnym czasem, a dla mnie będzie czasem, gdy odpalę komputer, popracuję i przede wszystkim zjem, bo jeszcze nic nie jadłam, ale to jest klasyk. Czy jestem sama z dziećmi w domu, czy jestem w pracy, ja zawsze jem niestety bardzo późno i bardzo chciałam się tego oduczyć, chociaż muszę Wam powiedzieć, że ostatnio w głowie nastawiam się zupełnie inaczej niż kiedyś. Nastawiam się na to, że Laura, ty też jesteś ważna i że właściwie nie wszystko musi się skupiać na tym, żeby wszystkim dogodzić, żeby w domu dogodzić, w pracy dogodzić, jakby, żeby też pomyśleć o sobie. Więc nie ukrywam, że nawet wyciskam sobie soki. Wam sprzęt, który chciałam Wam pokazać od dawna i właściwie chciałam Wam go pokazać od roku i nigdy się nie zebrałam, żeby to nagrać. To jest niezbędnik mamy, gdy na przykład karmimy dziecko mlekiem modyfikowanym. Jest to taki sprzęt, gdzie tak naprawdę możemy mleko nasypać tutaj na górę. Ja go nigdy nie nasypałam, nie ukrywam. Jakby zawsze najpierw wrzucam, nie wiem dlaczego muszę porozmawiać z Marcinem, że trzeba to w końcu odpalić po roku, bo można wrzucić i po prostu leci tak jak ekspres, że proszek się sypuje z mlekiem i leci po prostu mleko, ale ja to wykorzystuję, żeby nalewać wodę w dobrej temperaturze i bardzo ułatwia to <laughs> zrobienie mleka dla dziecka, szczególnie w nocy. Pokażę Wam, jak to działa. Naprawdę możemy mieć tutaj wsypany proszek, więc wtedy tylko naciskamy i leci wtedy mleko. Natomiast ja nalewam sobie po prostu wodę. Ona jest w idealnej temperaturze dla dziecka i też no, na śpiocha w nocy zajmuje to naprawdę chwilę. Dobra, i dwa mleka gotowe i zaraz zaczyna się mój czas. Dzieciaki idą na drzemkę.
Dobra, no to siadam do pracy i do picia soku grejpfrutowego, który sobie szybko zrobiłam, i taką granolę z jogurtem naturalnym, dałam też trochę grejpfrutu. Tak naprawdę zawsze uwielbiam do tego dodawać jeszcze masło orzechowe, ale dziewczynki mi wczoraj zbiły cały słoik masła orzechowego i nie zdążyłam kupić. O mój Boże, ile maili. Ile maili. Właściwie też taki jest ciężki czas, gdy muszę wejść w każdego maila, który wysyłamy, żeby też wiedzieć, na jakim etapie co jest u nas w pracy, więc jest tego naprawdę sporo. No ale myślę, że uda mi się wyrobić mimo wszystko w ciągu godziny, a po tej godzince będziemy biegły na spacer prosto do Laurelli, więc myślę, że ci wszyscy oszaleją, że przyszłam z dziewczynkami ze szczęścia, bo często mnie o to proszą. Kiedy, Laura, tak jak kiedyś, przyjdziesz z dziećmi do pracy? A po prostu sytuacja na to nie pozwala, bo jest dużo, dużo pracy, a dzieci po prostu są wszędzie. Ale dzisiaj spróbujemy, zobaczymy, może już coś troszkę się zmieniło. Ale kwaśne, dobra. Lubię sok grejpfrutowy. Zawsze mam wrażenie, że mnie tak całkowicie oczyszcza. A teraz mam ogromną fazę i może dzisiaj zrobię sobie taki prezent. Widziałam, że jest już kawa dyniowa w Starbucksie. W ogóle bardzo wcześnie. Wrzesień, jeszcze ciepło za oknem, a jest kawa dyniowa, ale mnie kusi bardzo. Widziałam u mojej koleżanki, że też jest wersja mrożona, więc może tak spróbuję. Nie mogę się doczekać. Właściwie i Marcin, ostatnio chciałam już zamówić do domu wieczorem, bo mamy tutaj dostawę Starbucksa. A Marcin mówi, nie zamawiaj, zostaw to na jakiś spacer, więc może dziś jest ten dzień. Dajcie znać, czy już piłyście kawę dniową w tym roku. Powiedzieć, że właśnie patrzę na Lolę, jaka jest szczęśliwa. Wczoraj na imprezie urodzinowej Bartka dostaliśmy na koniec mnóstwo jedzenia w prezencie i ja, i Marcin. Dla Marcina podzielone mięsa, no bo on lubi mięso, ja tego mięsa nie jem, więc dostałam mnóstwo jakichś takich fajnych przekąsek, też rybnych. Natomiast przed chwilą tak się pokusiłam i mówię, chodź Lola, miej dobry dzień. I dałam jej kawałek kiełbasy i ona po prostu oszalała. Biega tu i po prostu taka radość, że szok. Już czapka ściągnięta, oczywiście, oczywiście. Musisz ją nałożyć. My już wychodzimy na spacer i ten spacer będzie w stronę pracowni o Laurella. Cześć dziewczyny.
Rozmawiałam przed chwilą z Violettą i mówię, że dam radę, przyjdę dzisiaj z dzieciakami. Nie, nie może mama tak opuszczać dnia w pracy, chociaż na 2 godzinki muszę tam iść. Więc pędzimy. Czapkę mam ci brać? Daj. Zobaczcie, co tu się dzieje. Dzień dobry, mamy kalkulator i liczymy koszty produkcji. Powiedz, w jakiej cenie będzie ta sukienka. Myślę, że moglibyśmy to trochę chyba wyżej podnieść. Chwila.
Co mama robi? Tam są zameczki kolorowe. Brawo!
No. Druga też.
Co tam masz?
Idziemy teraz zobaczyć printy, żegnamy się z ciociami, dziewczyny są tu rozpieszczane. Właśnie przypomniało mi się, że pani Ela, która już no niestety jest na emeryturze, zawsze kupowała dla Lei, czyli naszej starszej córki, prezenty. I Lea zawsze z przyjemnością przychodziła do nas do pracy, bo Ela miała dla niej schowane w szafach smakołyki, kinder niespodzianki, Michałki, wszystko po prostu. Dobra, lecimy zobaczyć teraz nowe printy tkanin na tablecie, więc w sumie fajnie, że przyszłam, bo zapowiada się fajny dzień. Ty wiesz, jak ciężko.
Chyba że się pójdzie w jakiś taki bardziej, nie wiem,
Wybieramy wszyscy printy. Tutaj
Dziewczynki są najbardziej zaangażowane.
pastelowy.
Tak.
pierwsza osoba wybierająca printy,
One są, to też fajne, super.
To jest no.
druga osoba wybierająca printy i trzecia.
Ładne.
Całe pokolenie.
To też, ale też musimy zmienić to tło na inny kolor.
Koko, który najładniejszy?
Dobra.
Koko się znudziła.
Całe pokolenie wybiera print.
To też fajne, to też zaznaczmy. Dziewczyny totalnie zmęczone, przyniosły mi kwiatki. Dostałam, zobaczcie, od naszej kochanej klientki.
Jest 30 stopni i biegłyśmy, bo Laura tak szybko chodzi.
Tak, to było szybki trening.
Ja z bliźniaczkami. Jezu, dziękuję.
I pytałam
Przyszliśmy teraz po pracy do Dynksa na tonik espresso. Luna śpi, Koko usypiamy. Szybkie jedzenie i jedziemy po Leę do szkoły. Dzisiaj nie planujemy za szybko wracać do domu. Będziemy chcieli skorzystać z tej pięknej pogody. Zamówiłam sobie sałatkę sezonową. Jest figa, kozi ser, pomarańcze. Boże, pięknie wygląda. A Marcin klasycznie burgera. Jesteśmy już w drodze do szkoły Lei. Stoimy na czerwonym świetle. Dzień jak co dzień, ale się uśmiechamy. Poprosiła o to mnie <laughs> klientka Laureli, Marta, więc się uśmiechamy. Hej! Cały dzień nagrywam, ale chciałam zapytać, jak ci minął czas w szkole.
Fajnie.
No to super. Idziemy na spacer. Bliźniaczki, Lola i my.
Mama to będzie moje pytanie na dzisiejsze.
Hej, piękno. Ale super. To Lea tak wypatrzyła. Lea, ty masz wszędzie oczy. Mega.
Jak znajdę... Właśnie jesteśmy już na takim pięknym miejscu. No i tutaj moja mama karmi na razie siostrę, Lola tutaj się biega, a tu tata. No i właśnie teraz zobaczyłam, że nadchodzą kasztany, bo tutaj możecie się przyjrzeć. Tutaj jakie są. Da się znaleźć, ale już wszystkie są popsute, ale jeśli się tak porządnie poszuka, to można znaleźć coś, no takiego, no. Więc wiem, mam nadzieję, że ten film wam się spodoba i ogólnie przepraszam za takie ruszanie kamerą, dlatego, no bo nie umiem kierować kamery. Więc dziękuję za oglądanie, ale jeszcze coś pokażę, że znalazłam coś takiego i takiego nadepnę to.
Jest z nami Lola, a Lea teraz będzie zbierać kasztany, bo Marcin wpadł na pomysł, żebyśmy już zrobili ludziki. Masz pokaż, jak wyglądają? No już są, rzeczywiście.
Ja kocham, jak się tak psuje te skorupę z kasztanu.
Tu jeden.
Ty też.
Ale spędziliśmy fajny dzień w parku. Teraz bliźniaczki z tyłu, Leosia też. Marcin biegnie coś tam jeszcze wyrzucić, a my jedziemy z Leą kupić...
Ty też mówił Leosia?
Tak, ja mówiłam Leosia. A my jedziemy z Leą kupić prezent dla jej kolegi, który jutro ma urodziny. Zaprosił ją na tę urodziny, więc jedziemy szybko kupić jakiś fajny drobiazg.
A ten kolega się nazywa Adam.
Adaś.
Jeśli to oglądasz, Adam, to wszystkiego najlepszego.
Mam nadzieję, że Adam tego nie ogląda. Już wyszłyśmy, kupiliśmy soki. Ja mam, <laughs> proszę, ja mam eliksir radości i jest jarmuż.
Dziękuję, kochanie.
Boże, ale mi się marzy dzisiaj taki jarmuż z piekarnika, chipsy.
Ale pycha, dziękuję.
Marcin ma pomarańczowy.
I nagle mama leci, chodźmy kupić szybko takie.
Nie, nie jedziemy już do Lidla. Leośka, a ty jaki masz smak?
Ja mam smak grapefruit.
Gotowy!
Tak, więc jeszcze szybki, świeżo wyciskamy sok i pędzimy. Jest już, o Boże, po 19. Bliźniaczki nam zasnęły w aucie. Raz. Czy co możemy?
No. A ty nagrywasz? Okay.
Tak.
Czy możemy w jakiś dzień czytać komentarze innych?
Więc prosimy o wasze komentarze, bo Lea chce je czytać.
Mamy się dowiedzieć różnych rzeczy o was, różnych rzeczy, które lubicie.
<laughs>
Możecie napisać o sobie.
Tak, to będziemy wdzięczni za wszystkie komentarze na YouTubie. Sobie teraz Lola czeka, zdjęłam ją na chwilę. To sobie coś testowała. A to są zakupy, które jeszcze po drodze zrobiliśmy w Rossmannie. Kupiłam granolę, taką gąbeczkę różową do makijażu, moją ulubioną, naprawdę moje ulubione masło orzechowe i jakieś tam przekąski dla dziewczyn. Plus zobaczcie, co Lea sobie kupiła. Taką maseczkę i jeszcze ja kupiłam bananowe takie przekąski, chipsy. A ty co?
Ja tutaj mam swoją profesjonalną oczywiście saunę, ale bardzo mi przykro, musi pani zapłacić.
<laughs> A tak szczerze, to co ty masz na twarzy? Wytłumacz mi to.
Maskę, w której dzisiaj będę spała.
Będziesz w niej spała?
Tak, ale...
Skąd taki pomysł na sen w masce?
No bo moja przyjaciółka Blanka zaproponowała mi.
Dobra, to zobaczymy, jak jutro będzie wyglądać twoja cera, ale wyglądasz bardzo ciekawie. Podoba mi się.
Czuję się bardziej doroślej, bo mam szlafrok i tak się czuję. Ciężko to wytłumaczyć. A tak dziwnie, jakby była taka styl.
Ale... Taki on.
O e.
<laughs> Dobra, lecę do taty.
O e.
Pa!
Takie o e.
Pa, pa, Leośka.
To pa, kochana.
Bo pa, kochana, ale masz tam na górze tych rzeczy wszystkich jest.
Mamo.
To nasza sprawa.
Nie udało się kupić w Lidlu jarmużu, a miałam taką już ochotę, że zamówiłam na Glovo. I to, co widziałyście wcześniej, to dostawca <laughs> nie wiedział, jak wygląda jarmuż i wysyłał mi kapustę, pytał, czy to jest to.
Ja go rozumiem, wiesz.
Właśnie Marcin mówił, że jak był w Lidlu, to że też mnóstwo mężczyzn chodziło z telefonem i sprawdzało, jak wyglądają, jakie tam produkty.
Byłem jedną z tych osób, która stała przy stoisku z wszystkimi tymi zielonymi rzeczami, jako że nie jem takich <laughs> rzeczy, i sprawdzałem na zdjęcie, jak to wygląda, ale obok mnie było dwóch innych panów z telefonami, którzy robili <laughs> dokładnie to samo, szukając czegoś zielonego i patrzyli, jak to wygląda.
Tak, więc jarmuż już jest tam w piekarniku, robię sobie chipsy z jarmużu. Marcin mi zrobił w tym czasie herbatę w kubku od niego, kubek mojej dziewczyny. No i bierzemy się za pracę, jakieś fajne przekąski i może uda się na tyle szybko skończyć, że jeszcze dzisiaj coś fajnego obejrzymy. I voilà, gotowe.
Nie wiem dlaczego mama ty to lubi.
Ale dałam dużo chili. Ale mega to lubię, zobaczcie, jak chipsy. Pycha.